Siema! Hejka, z tej strony Kuba, znany w esportowym świecie jako Buszu. Dlaczego to właśnie ja powinienem zasilić skład parszywej piątki? Jak przystało na gracza High Elo, mam w sobie niesamowitą klasę. Jestem skillowy, precyzyjny, ogarnięty życiowo. To jesteś z Volibear? Jaki to jest czempion? Valdis Castrolis. A to jest jego nick. Stabilny psychicznie. Względem zadymiarskim. Jajcarz jakich mało. Ry. Clown. A do tego wszystkiego jestem strasznym pedantem. A to tylko próbka moich możliwości.